Link wraca do królestwa, dowiadując się, że wcześniejsze wydarzenia, tak zwany przewrót, spowodowały chaos w Hyrule. A gdzie lepiej szukać pomocy niż u ekscentrycznego naukowca? Przed wami Nanami Kim jako Purah z gry The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom. Wielkie brawa dla niej!
Perfekcja! W końcu udało mi się ulepszyć moją odmładzającą lunę. No, no, no. Nikt teraz nie powie, że mam 124 lata. A więc, czym się tu dzisiaj zajmiemy? To nie, to nie. To może sobie odkładę. A to co? A, to projekt robię. O, to będzie idealne.
Dyrektor Pura. Pani dyrektor. Pani dyrektor, Link wrócił!
O, na boginię Hylię, nie musisz tak wrzeszczeć. Jestem w trakcie niezwykle zajmujących wyliczeń. Czekaj chwila, powtórz.
Link wrócił.
<gasps> Link!